Troszkę spóźniony, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uhu, lecę. Lecę. O, dobrze. To powiedział, co wiedział. Ciężko z nim będzie na linii.
Ciężko jest z Wikenem nie wiem. Dobre, dobre.
Uhu! Aż za nie mówiłem z wrażenia. No, dawaj, ziomuś. Dawaj z bomby w ryło! Ale to jest głupie teraz, bo flasha teraz trzeba ten. Nie, mi się nie podoba, ty.
I like my enemies like I like my bombs. About to explode! I'll take this one and this one and throw it in your face. Come on, does this look dangerous to you?
Stąd.
Idę, idę. No już mam pod turę. O kurwa, leci.
Gdzie, kurwa, gdzie ty żeś to rzucił? Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Dobry ulti.
Wypierdalam te smartcasty, to jest zjebane, cześć. To już mi kurwa smartcasty, ty. Takie mądre są, że ja pierdolę.
Z tym?
W dupę z tym, o.
W dupę z tym.
Tutaj tam walczą. No, czuję, że Alistar zwycięży tą walkę.
Kurwa, jakie będę miał itemy, zobacz na to, ty. To jakie mam itemy.
Uuu, dobry arrow! Słyszałem, że dobry arrow.
Ty Jaroła widać lampy jak leci!
No tak. Ja pierdolę!
Ja, co się dzieje w tym patchu? Panie Janku.
O nie, bomba! Haha! Morderstwo jeszcze z bomby. No, chodź.
Co się dzieje w tym patchu, ty? Arrow, widziałeś to?
Ten patch jest... No tak, bo teraz widać arrowa i tego. Wybryjo! O, z doklon był. Kurwa, strasznie.
Ale ja nie musiałem nacisnąć, jak flasha robiłem myszką, także nie.
Ja musiałem, cześć.
To może jest tak, że jak jest w ręczu naciśniesz.
Patrz, patrz. No okej, tu.
Wiesz, o co chodzi?
No okej.
Spierdalaj. Uhuhu. Co to jeszcze idzie? Jeszcze ziggs.
Podoba mi się to, że po sekundzie można z tego skancelować to gówno i zestunować, ty.
Bumbry! Bumbry! Ale jestem dobry.
Kurwa, co on mi tu rzuca? Ile on tych bomb może napierdalać?
To moje są. O kurwa, uciekaj.
A, ale zdodżował!
O, o chuj.
Możemy go bić.
Ta? Dobij.
Kurwa mać.
Jakby to gangplank jeszcze idzie. Nie! O nie!
Nie, czemu?
Dzida. Dzida, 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 kurwa, nie wejdziesz tu. Nie, wejdzie. Chuj. Spierdalaj. Nie!
Ty.
Coś tam się dzieje na topie, widzę. Uciekniesz?
Bo ja muszę uciekać?
Nie! Bumie! A! Długo to leci w sumie.
I'm going, I'm going.
G P K dawaj. Spierdalać. Kurwa.
Ja!
No chuju, stój!
Jebnij mu!
A!
Dobrze! A, asystę za dwieście wyłapałem jeszcze.
Jeszcze ten.
Jakim cudem asystę za dwieście dostałem?
Jeszcze jest.
Za sto dziewięćdziesiąt trzy dokładnie.
No co jest jakieś lagi, czekaj, nie mogę bomby rzucić.
No, dostałem sto dziewięćdziesiąt trzy golda.
No dobrze, fajnie, cieszę się, tylko czekaj.
A max jest chyba sto siedemdziesiąt pięć, jak gość, jak gościa jest za trzysta.
Czekaj, bo turę tankuję.
Poczekaj, no właśnie, kurwa. Ja! Co Alistar zrobił? Nie mam pytań.
Bomba! Ha! Ale szatan!
Kurwa, ta postać jest przesada.
Przyjebana jest. <laughs> Ivry.
O ja, ty, widziałeś to? Akurat się sfleszował.
No. O fuj. Nie mam many.
Akurat się sfleszował pod turę, tak jak go, na, na niego skoczyłem.
No.
Co za gówno.
Nie w tą stronę, kurwa. Nie! Kurwa, moje miało być. Jep!
No co jest? No nie! Ale fart, kurwa. Lubię taki fart.
No kurwa. Dawać mi to jeszcze kogoś.
O ja, ty, w te bombki wszedłem jego.
Ole jebłem!
Kurwa. Zajebłeś.
O kurwa, zginę. Nie! Walcz, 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 walcz!
Jak mam walczyć? No co ty pojebało?
Zobacz!
No ja, wjebany Ignite.
O!
O nie, kurwo, zgin!
Dostałem w ogóle asystę, ty. Bo chyba zostali stuna z E.
Ja pierdolę, trzydzieści H P zostało. Bum w ryj!
I oni mi zabrali tysiąc H P. We dwójkę.
Woohoo! O, się zaczyna robić niebezpiecznie tutaj. Spierdalam.
No ja mam za dużo hapsa ogólnie.
No ja tak nie mam.